To był niezaprzeczalnie trudny okres dla Jarosława Kaczyńskiego. Prezes PiS ma za sobą porażkę w wyborach parlamentarnych, serię dziwnych wypowiedzi bez ładu i składu, a także spóźnienie na otwarcie pierwszego posiedzenia Sejmu. Nie zapomnijmy dodać, że polityk, który jak dotąd unikał kamer, coraz chętniej dzieli się swoimi opiniami z mediami. Pytanie, czy działa to na jego korzyść. Wyjaśnienia patowego momentu w karierze Kaczyńskiego złożył anonimowy polityk PiS. W rozmowie z gazetą PL stwierdził, że prezes nie był w tak złej formie od czasów katastrofy smoleńskiej. Kaczyński nigdy nie był w tak złej formie jak teraz, zdradził kolega z partii. Dopytywany o powody złego samopoczucia lidera polskiej prawicy, członek PiS wymienił zdrowie i wiek polityka. Przypomnijmy, że Kaczyński ma już 74 lata i to miała być jego ostatnia kadencja w parlamencie. Wiek, zdrowie, porażka w wyborach, stwierdził polityk PiS. Jak podkreśla Gazeta.pl, nowa rzeczywistość jest dla prezesa nieznośna. Wcześniej był traktowany wyjątkowo, a niedawno w Sejmie kamery dopadły go, niczym szeregowego posła. Inną sprawą jest fakt, że Kaczyński tym razem nie uchylał się od odpowiedzi. Czyżby nowa taktyka prezesa? Jarosław Kaczyński nie miał przez ostatnie 8 lat problemów z dziennikarzami, którzy go napadają z mikrofonami i pytaniami. Zawsze byli ludzie, którzy go odgradzali. Teraz ta osłona znika. Nagle pojawia się nowa rzeczywistość i trzeba się jakoś w niej odnaleźć. Dziennikarze go dopadają, prezes irytuje się, ale odpowiada na pytania. Spirala pytań i rosnącej irytacji prezesa się nakręca, tłumaczył inny polityk PiS. Wiem, że to nieistotne, ale naprawdę ktoś siedzący obok mógł powiedzieć prezesowi, że to źle wygląda i mógł strząsnąć ten brokat z barków. Zdenerwował się polityk PiS, po czym dodał, nikt mu nie powie, że źle wygląda. No bo kto? Terlecki? Grupa starszych facetów ma mu powiedzieć? Jakaś kobieta by się tam przydała, zauważył człowiek prawicy. Innemu parlamentarzyście PiS nie podobały się maniery szefa oraz fakt, że nie można go skrytykować. Prezes jest nietykalny. Mnie nie interesuje, jak wygląda, ale ta dworskość. Nikt nawet nie ma odwagi powiedzieć, panie prezesie, zróbmy to inaczej, spokojniej, tylko cały czas idziemy na starcie, stwierdził. Zły stan szefa Prawa i Sprawiedliwości obrazuje nie tylko jego zachowanie, ale i język. Ostatnio pisaliśmy w naTemat o tym, jak Kaczyński mówił o Tusku przed pierwszym posiedzeniem Sejmu. Przyłapanemu przez dziennikarzy prezesowi rozwiązał się język. Reporterzy oniemieli ze zdumienia. Kaczyński mówił o niebywałym niemieckim chamstwie ze strony PO i że rząd zachowywał się jak ostatni lump. Dziennikarzom trudno było zrozumieć, co dokładnie prezes PiS miał na myśli. Zaraz po tym, jak wypowiedź obiegła media, posypały się komentarze o złej formie polityka. Jeżeli uważasz ten materiał za wartościowy i chcesz być na bieżąco, subskrybuj nasz kanał.